Hejka, hejka, jedziemy. Coś tam ustawiłam. Jakoś się trzymacie. Może postoicie chwilę. <laughs> Póki co jedziemy. Zobaczymy, jak daleko zajdziecie z nami, bo zaraz się pewnie przewróci telefon. Ale co chciałam powiedzieć na temat paliwa, że zauważyliśmy, że w całej Chorwacji, przynajmniej tutaj, gdzie jesteśmy teraz, i w mieście, i na autostradzie cena paliwa jest taka sama. Że to jest super, naprawdę, że tak ustalili jedną i tą samą cenę paliwa. Rewelacja, wszędzie tak powinno być. Nie musicie myśleć, czy zjechać, że trzeba zjechać gdzieś z autostrady i szukać, tylko po prostu sobie tankujecie bezpośrednio przy autostradzie. Nie?
Tak, tak. I w Polsce powinno być tak samo, że taka sama cena paliwa powinna być wszędzie, a stacje powinny konkurować tym, obsłu- jaka jest obsługa, jaka, co mają dostępne, jak, jakie są ceny żywności.
No dobrze, zobaczymy. Może tym razem postoicie, także co chwilę mamy przerwę techniczną. Spadacie na dół. <laughs> sto na godzinę. Ograniczenia są i chcemy powiedzieć, że jedzie bardzo, bardzo dużo Polaków. Naprawdę, tłumy, nie spodziewaliśmy się aż tylu Polaków.
No wczoraj było pusto, no jeden, dwa auta polskie.
<laughs> Myślałam, że już spadacie, <laughs> ale jeszcze nie. A dzisiaj już, może dlatego, że późno przyjechaliśmy, bo w sumie byliśmy o dwudziestej, po dwudziestej pierwszej.
Może.
Także około dwudziestej pierwszej, nie pamiętam nawet. <laughs>
Ale dzisiaj naprawdę, naprawdę jest bardzo dużo aut na autostradzie polskiej.
Jesteśmy w tunelu. Więc na czym skończyliśmy? Że jedzie dużo Polaków, że mamy piękną pogodę, że paliwo jest wszędzie w tej samej cenie. I jeszcze chciałam powiedzieć a propos piesków. Mijaliśmy państwa z Polski, dokładnie z Jeleniej Góry, bo taka rejestracja. I,
Za jeden kilometr zjedź w prawo.
i wieźli tego pieska z przodu, bo byli zapakowani z tyłu na maksa, we dwójkę jechali. I tutaj piesek siedział u pani i sobie przez szybę patrzył i tak sapał i tak jechał. <laughs> Też fajnie. Jak ktoś lubi, to czemu nie?
Ja jeszcze dodam, że za nami jedzie pan Audicą. Jedziemy już tak dłuższą drogę.
Zjedź w prawo.
Ja się przykleiłem do niego, bo on sto pięćdziesiąt jechał i mam aktywny tempomat i to przyczepiłem się z tyłu do niego i tak jechaliśmy i pan się po jakimś czasie zaczął denerwować i zaczął zwalniać, przyspieszać, później nie wiedział, o co chodzi, że jedziemy za nim.
Pozdrawiamy. W P rejestracja.
Pozdrawiamy. Ja po prostu się przy, przykleiłem, bo mi tak dobrze szło. A na aktywnym tempomacie nie trzeba się tak skupiać, po prostu ten z przodu musi myśleć, zwalniać, przyspieszać, a wasze auto po prostu się dopasowuje.
No tak. Ale ta Chorwacja jest piękna, te widoki są tak cudne, tak się fantastycznie jedzie tą trasą. Pomimo, że jesteśmy na autostradzie, to i tak jest ładnie. Ale zobaczymy, potem może będziemy wracać innymi drogami, żeby coś innego zobaczyć, pokazać. Więc zobaczymy, jak będzie. Dzisiaj szybciej, no bo chcemy też być tam w miarę wcześniej, żeby znaleźć jakąś odpowiednią miejscówkę, więc postanowiliśmy, że autostrada.
A to...
O, i dojeżdżamy do bramek, także zaraz się dowiecie, ile płacimy.
O.
Jesteśmy na bramkach, już zjeżdżamy. Ustawiliśmy cel Brele, bo chcemy chyba tam. Chyba tam jednak się zdecydujemy. Zobaczymy, jaka będzie płatność i to jest trasa od Senj do zjazdu na Brele. Do Breli pokazuje dwadzieścia trzy minuty osiemnaście kilometrów, bo następny zjazd kolejny to byłaby Makarska. Jechaliśmy dwie godziny ponad. Około dwóch godzin.
Tak. To długo. Trzy godziny.
Trzy godziny.
Trzy godziny.
No zaraz zobaczymy, jaka to będzie kwota. Ale fajnie, że teraz w euro nie ma stresu z wymianą, z przeliczaniem. Rewelacja po prostu. A nie na parking trzeba było biegać, jakieś drobiazgi tam zawsze mieć, a teraz to drobne euro mamy. Nie ma problemu. Dobry dan.
Dobra, Dan.
osamnaest četrdeset.
osiemnaście euro czterdzieści centów. Przyszłam nagrać malucha i teraz wracam, Piotrek stoi tam, a w międzyczasie trąbili tutaj na mnie. Ja nie wiem, pozdrawiam, jeżeli to ktoś od nas. Słońce tak świeci, że nie było widać. Jakiś bus. Także idę do Piotrka, ale jest gorąco, w samochodzie tego tak nie czuć. A teraz czuję, że jest cieplutko. Także już pędzę.
Wino, tutaj wszędzie wino. Patrz, tu też wino, proszę.
Wino, no.
I patrz, następne wino.
Na każdym kroku wino.
Wszyscy tu robią wino.
<laughs> No, przeszłam się do tego maluszka kawałek.
I tu wino. I też proszek.
Mam nadzieję, że go dobrze nagrałam, bo totalnie nic nie widziałam w nagraniu. Tak słońce mocno świeci.
Proszę Państwa, zaczęły się widoki. Ładniejsze widoki. Coś niesamowitego. O, Piotrek się zatrzymuje. Także wysiądziemy. Nawet jest coś opisane. No chodź, chodź, kochanie, zobaczysz teraz, jak tam gorąco. On zdziwiony, że ja przyszłam taka z jakby zsapana. Oh my god! Ale widok.
Tylko czemu tak zimno?
Coś pięknego. I tak będziemy jechać. Popatrz, Piotrek. <laughs> Taką serpentyną.
To ja, ja mam propozycję, ty tu stój, nagrywaj, a ja będę jechał ten.
No. I potem cię dogonię.
Tak. To tu zejdziesz na skróty.
I tam na dole. Tak, na skróty.
To ja poczekam tu na dole na ciebie.
No dzięki. I tam popatrz. Makarska Riviera.
Riviera Makarska.
Mhm. To zawsze fotki sobie robię przy tym.
A to ja myślałem, że my od tamtej strony dojedziemy, od misia, dlatego.
A widzisz. A widzisz.
A to już wiem, o co chodzi. To nie jechaliśmy tą drogą.
Nie, piękny kolor wody.
Ale to wygląda.
No tam jest pisak. Tutaj widzisz na dole.
Tak, tam, tak, tak.
Czekaj, tam jest pisak, a tu jest Wruja, ta zatoka, gdzie jest hotel opuszczony. Nie wiem, czy to pokażę na telefonie. Tutaj. Mhm.
A.
Tak, tam jest y, ta Matka Boska.
Mhm.
Tam byliśmy na punkcie widokowym. Znaczy nie schodziliśmy na dół. No tym razem nie wiem, może się wybierzemy, zobaczymy. Kto wie. Ale pięknie jest, prawda? Jeszcze zobaczmy tutaj, bo coś piszą. Park, Biokowo. Mm, tak szybko przelecę, bo tak razi słońce. Mhm. Makarska, Brać. Ten widok jest tak piękny. Oczy chcą się napatrzeć i nie chce się jechać dalej. Coś niesamowitego. Cudo. Tak mieć dom, prawda? <laughs> Z takim widokiem.
Iza, a teraz zobacz na to.
Co takiego?
Nasi rodacy tu byli.
Polska Opole! dwa tysiące dwanaście.
Lipiec dwa tysiące dwunasty.
<laughs> No widzisz?
Pozdrawiamy was!
<laughs> Tak. Pozdrawiamy. Może się odezwą. Piotrek mi każe tutaj do fotek pozować.
Super.
cztery kilometry do Breli. No mam nadzieję, że coś znajdziemy ciekawego.
No i zbliżamy się do Riviery Makarskiej.
Jest, Makarska Riviera.
Jeee, jesteśmy!
O, popatrz, na rowerach też można. Pod górę. Trenują. Jesteśmy w Breli.
Ale ja nie myślałem, że Brela jest tak duża. Na samym początku, jak żeśmy byli w Breli.
Ogromna jest, no. Popatrz, jak wysoko są budynki mieszkalne.
Mm.
Tam to mają widok, tylko daleko do plaży.
Mhm. No tak jak ty mówiłeś, taki wyciąg zrobić.
Coś za coś. <laughs> No.
I takim wyciągiem zjeździć.
To by było fajne. Ale fajnie, jak tutaj się jedzie i przypomina, uhuhu, jakie auto.
O!
Miło sobie przy-, przypominać z zeszłego roku. Ale tak w sumie jesteśmy zachwyceni Brelą, że postanowiliśmy przyjechać do Breli.
Tak, to jest...
<laughs> W sumie to dzisiaj. <laughs>
<laughs> Ten zachwyt dzisiaj przyszedł.
Tak, dzisiaj.
Napad na zachwyt.
Mhm. Chcieliśmy dalej jechać, ale stwierdzimy, nie ma co, nie jedziemy za daleko. <laughs> To jest naprawdę fajnie.